Modlitwa Jezusa z Ewangelii Jana, rozdział 17, od wiersza 19. Ja za nich poświęcam siebie samego, aby i oni byli poświęceni w prawdzie. A nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, i świat Cię nie poznał, lecz ja Cię poznałem i ci poznali, że Ty mnie posłałeś. I objawiłem im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Pan Jezus Chrystus krótko przed śmiercią miał czas na modlitwę. Zresztą w całym jego życiu było to zwyczajem jego, aby się modlić, aby iść na miejsce, gdzie był sam. I też ogród Getsemane był miejscem, gdzie według zwyczaju chodził, aby się modlić. To nie jest tak, że dopiero przed ukrzyżowaniem poszedł do tego ogrodu. Ale tutaj akurat w tej modlitwie, w tej ostatniej modlitwie przed ukrzyżowaniem, Jezus modlił się o to, co było tak istotne, co było najważniejsze. Modlił się o miłość i o jedność dla swojego Kościoła, również dla nas. Miłość i jedność współgrają razem, należą do siebie, jak dwie siostry. Miłość Boża potrzebuje jedności, jedność potrzebuje miłości. Te dwie cechy, miłość i jedność, mają objawiać się w Kościele, w relacjach między braćmi i siostrami. Nie można mieć w Kościele miłości do Boga, do braci, do sióstr, jednocześnie nie mając z nimi jedności. Nie można też mieć jedności z braćmi, z siostrami, nie kochając ich. Oczywiście możemy powiedzieć też, że miłość bez jedności też może funkcjonować, gdy chodzi o miłość nieprzyjaciół, bo nie ma z nimi relacji, jednakże ta miłość nie jest jakąś wielką przyjemnością i Nie chodzi tutaj o jakieś takie spełnienie, o takie zadowolenie, wręcz o taki nawet obowiązek, o taką odpowiedzialność, bo mamy miłować wrogów jak najbardziej, ale z wrogami nie jest to możliwe, żeby budować relacje, dlatego że wróg pozostaje wrogiem, nieprzyjaciel nieprzyjacielem. Dlatego też jest napisane, jeżeli nieprzyjaciel czy wróg jest w potrzebie, łaknie, pragnie, a w tamtych czasach to było takie wyrażenie, gdy ktoś łaknął i pragnął, że jest w niebezpieczeństwie utraty życia. Może się zagłodzić na śmierć, może z pragnienia umrzeć. Należy wtedy wrogowi pomóc. Nigdzie nie jest napisane, żebyśmy z wrogami się umawiali na jakieś wspólne spotkanie, na jakieś przyjemne spotkania, rozmowy, bo to jest niemożliwe. A więc też i jedność może funkcjonować bez miłości, bez miłości Bożej, bo też z historii, nawet i tutaj krajów w Niemczech wiemy, że i w czasie III Rzeszy Niemiec nazistowskich też była i to taka znaczna jedność w tym kraju, ale w złym celu, nie było tam miłości. Gdy budowano kiedyś, czytamy w pierwszej księdze Mojżeszowej, wieżę Babel, też mieli jedność, ale mieli zły cel. Ale tutaj, gdy Jezus modlił się o miłość i o jedność, to właśnie na takiej płaszczyźnie relacji, które mamy w Bogu. Miłość, która jest spójnią doskonałości, jedność, która nas łączy, pomimo tego, że możemy być różni, możemy mieć różną historię, różne zapatrywanie na pewne rzeczy, możemy być jedno w Jezusie Chrystusie. To jest w zasadzie też sposób, aby świat poznał, że Jezus Chrystus jest Panem i Zbawicielem, aby ci, którzy są wokół nas, dowiedzieli się, zobaczyli to wręcz w nas, że należymy do Chrystusa, że naszym Bogiem jest sam Chrystus, Pan, Zbawiciel. Bez miłości, bez jedności, no nie będzie to funkcjonowało. Jest to taki Boży sposób, Chrystusowy sposób na bardzo taką skuteczną ewangelizację. Kościół niech będzie w jedności i w miłości. Miłość i jedność są nierozłączne. Dlatego też Jezus modlił się, abyśmy dzięki temu objawieniu, jakie mamy w Jezusie Chrystusie, objawieniu Bożej miłości, bo On nie tylko nam mówił o miłości, ale pokazał nam miłość. I skoro Chrystus za nas życie oddał, to i my winniśmy być no przynajmniej gotowi życie oddawać, a co dopiero w pomniejszych jakichś sprawach szukać dobra brata czy siostry, bliźniego.
A więc miłość potrzebuje jedności, aby te relacje, które mamy, rzeczywiście były na duchowym poziomie. Jedność potrzebuje miłości. To się uzupełnia, to jest takie bardzo wzajemne. Kiedy taki Kościół, kiedy takie relacje będą, to i my będziemy szczęśliwi. Bo przecież dobrze jest przebywać z tymi, których się kocha, z którymi ma się wspólny cel, wspólne założenia, wspólne spotkania, nabożeństwa, również wolny czas, o ile to jest możliwe, to jest piękne. Do tego dzisiaj wzywa nas sam Chrystus przez tą modlitwę. Skoro modlił się o to, to nie było tylko jakieś jego pobożne życzenie, ale rzeczywiście walka duchowa. Bo musimy wiedzieć, że właśnie miłość i jedność diabeł szczególnie atakuje. Bo wie, że jeżeli nie będzie w relacjach między wierzącymi miłości i jedności, to też nie będzie skutecznej ewangelizacji. To też ludzie naokoło nie będą widzieć w nas Chrystusa, nie będą widzieć w nas miłości, pokoju i jedności Ducha Świętego. Oto co ma ich zachwycić? W świecie też nie ma miłości, w świecie też nie ma jedności. Ale to wyróżnia Kościół, czyli wierzących w tym świecie, że cechuje ich właśnie miłość i jedność. O to się Jezus modlił, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś. Tak Jezus wyrażał te słowa w modlitwie. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że w miłości i w jedności jest też nasza siła, jest też nasza stabilność i nasze relacje, które mogą być pełne pokoju, pełne Twojej obecności, abyśmy byli dobrym świadectwem dla tych, którzy są wokół nas. W Twoim imieniu. Amen.